Bogdan Miszczak, prezes Telewizji Obiektyw, otrzymał odznaczenie pamiątkowe za zasługi dla Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Odznaczenie przyznawane jest osobom, które w sposób szczególny popularyzują wiedzę o polskim państwie podziemnym. Ustanowione zostało w 2011 roku z okazji 70. rocznicy przemianowania przez generała Władysława Sikorskiego Związku Walki Zbrojnej na Armię Krajową. Uroczystość odbyła się w siedzibie Związku Okręgu Krośnieńskiego.
I z takim wielkim przejęciem przyjąłem to, że moja praca, czyli 5 filmów o bohaterskich żołnierzach Armii Krajowej, miała sens, bo skoro oni, żołnierze Armii Krajowej, uważają, że pokazywanie ich kolegów to taka fajna lekcja historii, więc myślę, że ta lekcja historii powinna się odbyć i taka multimedialna lekcja historii pokazywana przez nas, przez naszą telewizję miała sens i że warto było coś takiego robić, a spotykanie się z tymi ludźmi jest naprawdę wielką przyjemnością, bo jak oni opowiadają, to po prostu człowiek siedzi i słucha, a jest ich coraz mniej.
Pamiątkowe odznaczenie odebrał również Wiesław Wójtowicz. Z kolei odznakę Kolumbowie Rocznik 20 otrzymał major Wojska Polskiego w stanie spoczynku Stanisław Pomprowicz. Do konspiracji Stanisław Pomprowicz włączył się w marcu w 1942 roku. Podlegał bezpośrednio placówce AK w Tarnowie. W 2015 roku uhonorowany został nagrodą Świadek Historii, przyznawaną przez oddział IPN w Rzeszowie.
Jestem wzruszony tym odznaczeniem, jestem zaszczycony tym odznaczeniem. Przypominam sobie tamte trudne chwile, prawdaż? Miałem niełatwe życie i w walce z okupantem niemieckim, prawdaż, i różne inne później perturbacje, prawdaż, także, że tego. Jest to dla mnie miła pamiątka.
Ta odznaka, którą otrzymał pan Stanisław Pomprowicz, a jeszcze 8 kombatantów z koła sanockiego, to jest odznaka jednorazowo ustanowiona z okazji 80-lecia wybuchu II wojny światowej oraz stulecia niepodległości, odzyskania przez Polskę niepodległości. Ona jest jednorazowa, odznaka honorowa tylko dla tych, którzy w latach 39-45 walczyli w szeregach ZWZ i Armii Krajowej.
Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej powstał w 1989 roku. Organizacja zrzesza nie tylko byłych żołnierzy Armii Krajowej, ale również osoby wyznające ideały AK i działające na rzecz ich utrwalenia w polskim społeczeństwie. Okręg Krośnieński jest jednym z najmniejszych w Polsce. Może natomiast pochwalić się największą ilością klubów historycznych imienia Armii Krajowej.
To jest taka właśnie nasza duma. Udało się zarówno w Krośnie, w dwóch szkołach, jak i w powiecie krośnieńskim w 9 utworzyć takie jednostki, a jedna z nich w Sanoku ma taki charakter łączony, bo to jest drużyna harcerska, która również jest takim klubem historycznym imienia Armii Krajowej. Także to bardzo nas cieszy.
Okręg Krosno jest jednym z 35 działających w ramach Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej.